Włącz i zostań z nami.
Próbujemy wejść na żywca, tak jak, tak jak wchodzi tornado, nikogo nie pytając, co się dzieje i o co chodzi, po prostu zaczyna działać. Moralne tornado o wpływie nauki na budowanie rodziny. Moja idealna rodzina, on był budowany na tym, co mówili wtedy w waszych czasach, tak to nazwijmy, naukowcy.
Mówię, ja w podręcznikach nie szukałem, nie szukałem sposobu budowania swojego małżeństwa czy swojej rodziny, chociaż zawsze serio traktowałem wiedzę, której byłem świadom, czy która sama w jakiś sposób dociera.
Poczynamy od przedszkola i, i po kolei różne stadia, tak żeby już dwunasto-, trzynasto-, czternastolatek dokładnie wiedzieli, jak czerpać dużą satysfakcję z życia seksualnego. To się zmieniło.
No a teraz doszliśmy do czasów, kiedy właściwie okazało się, że to wszystko było nieprawda, że królową nauk jest seksuologia i edukacja seksualna. To prymas kiedyś powiedział, że młodemu, że młody człowiek nie musi znać, młody człowiek nie musi znać literatury klasycznej, historii ojczystej, nawet logicznego myślenia się musi nauczyć, natomiast musi mieć edukację seksualną. No, kiedyś była powszechna służba wojskowa, teraz nie, ale społeczeństwo musi zadbać o to, żeby mieć żołnierzy, policjantów. Z tego nie wynika, że chłopców czteroletnich należy uczyć się bić. Mimo że do obrony ludzi musimy w pewnym momencie przynajmniej część społeczeństwa nauczyć również fizycznie bronić innych ludzi. Ale z tego nie wynika, że w tą sytuację, że w tą sytuację należy wprowadzać czteroletnie dziecko. Tak samo z faktu, że człowiek jest istotą seksualną. Tradycja chrześcijańska, wcześniej tradycja żydowska mówi, że Bóg stworzył człowieka kobietą i mężczyzną, czyli w ogóle jesteśmy ludźmi przez to, że bierzemy, owszem, potem staniemy się ludźmi przez to, że bierzemy udział w pewnej kulturze. Ale właściwie od początku nasze człowieczeństwo jest związane z naszą płcią, to jest nasz sposób bycia, bycia człowiekiem, przeżywania również swojej indywidualności. Ta pierwsza odrębność, której doświadczamy, że jesteśmy kobietą albo mężczyzną, ale z tego nie wynika, że w aktywne życie seksualne należy wprowadzać, no już pomijmy to czteroletnie dziecko, bo to gdzieś na jakimś w internecie napisałem, nigdy na, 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 na to kuriozum nie zwracałem uwagi, raczej na ten drugi koniec, o którym pan powiedział. Ta teoria, że dwunastoletnie dzieci należy uczyć komunikowania potrzeb seksualnych i proponowania atrakcyjnego seksu.
Dlatego jestem zawsze przeciwnikiem tego, że wszystkich tych głosów, które mówią, że mężczyźni, kobieta i kobiety powinny mieć takie same prawa. Mężczyźni i kobiety powinny mieć równe prawa, jeżeli chodzi o warunki społeczne, w których żyją, ale nie takie same. To jest tak, jak kiedyś za komuny wstawiano kobietę na traktor i niech jeździ, bo kobieta też może być traktorzystką. Oczywiście, że może być. Tylko że wtedy nie urodzi nam dzieci. Także Ze swojej natury mężczyźni i kobiety są różni, ale szczęśliwie bardzo dobrze komplementują. To znaczy, tworząc parę, tworzą parę rzeczywiście kompletną. Bo tak się akurat składa, że nawet gdyby to chcieli zrobić poprzez jakieś manipulacje genetyczne typu in vitro, to z dwóch komórek jajowych nie urodzi się człowiek, z dwóch plemników nie urodzi się człowiek. Musi być plemnik i musi być komórka jajowa, żeby powstała zygota, z której może się urodzić człowiek. To musi być, dlatego że natura jest taka, jak ktoś chce, że Pan Bóg to tak stworzył, że musi być udział komórek rozrodczych obu płci, żeby stworzyć następny organizm.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.